Konkursowa jazda samochodem to pierwsza z cyklu czterech imprez organizowanych w Gorzowie dla tych kierowców, którzy chcą się wykazać za kierownicą. Dziś rajd wiosny, tyle że pada. Zaraz spróbujemy ustalić, czy to dobrze, że pada.
Generalnie tak. Dla państwa nie, dla nas tak. Będzie rywalizacja trudniejsza i drobniejsze błędy będą decydowały o wyniku.
A to jest bardziej niebezpiecznie?
Ja myślę, że nie, bo wbrew pozorom będziemy wolniej jeździć, bo się nie da po prostu szybciej, więc chyba raczej będzie bezpiecznie.
Spotkało się po prostu kilka osób, dla których motosport to pasja i stąd powstał pomysł na to, żeby powrócić do tych KJS-ów. A tym samym, jeśli to pasja, to każdy jakby zajął się swoją działką i każdy ze swojej strony starał się zrobić to najlepiej.
Pan mi powie, co jest na tych kartkach?
Tu mamy trasę przejazdu, jaką mamy pierwszą trasę. W tym momencie rozpisujemy sobie, jak mniej więcej jechać i gdzie mniej więcej uważać, żeby przejazd był jak najszybszy, tak?
I co pan tu napisał? P90 prosta 200, 2 razy 90 może wynosić. Prosta 200. O co chodzi?
No, że mamy pierwszy zakręt prawy 90, że kąt prosty praktycznie szybki, że później mamy prostą, wokół stawku będziemy jechali.
I lewo! I trzymaj prawej!
Próbujemy sprawdzić własne możliwości, umiejętności i pokazać facetom, że nie jesteśmy aż tak cienkie w tym wszystkim.
To pierwszy raz na takim rajdzie?
Tak. Były nocne omawiania strategii, ale nie zdradzimy, bo niestety jak mamy wygrać, no to musimy zachować to w tajemnicy.
Kierowcy profesjonalni, mniej profesjonalni potrzebują się troszkę wyszaleć, pobawić, więc nieformalny komitet organizacyjny, czyli Automobil Klub, Telewizja Polska i nasza firma Bosch Serwis Hładka. Przy luźnej rozmowie urodził się pomysł imprezy, która urosła do tak jak widać na załączonym obrazku. Udało nam się to zorganizować na tyle, wydaje mi się, skutecznie, że pojawili się u nas kierowcy bardzo fajnymi samochodami. Widzę, że wszystkim się podoba, mamy fajną obstawę, pomogli nam strażacy, policjanci.
Stąd wydaje nam się, że dobry początek fajnego cyklu. Będziemy to kontynuować na przełomie kolejnych pór roku.
Co zaplanowano na dzisiaj? Jak taki rajd w Gorzowie wygląda?
Startujemy o godzinie 10, po czym kierowcy przejeżdżają na tak zwane próby, można je nazwać też odcinkami specjalnymi, gdzie będą się odbywały czasowe, tak, odcinki. Tam są profesjonalni, licencjonowani sędziowie, pomiar czasu chronometrażem.
W tej chwili startują dwie kobiety, co nas bardzo zdziwiło. Przyjechały, radzą sobie bardzo dobrze, jeśli chodzi o tutaj o odcinki. Miejmy nadzieję, że ten odcinek, który tutaj pierwszy raz organizujemy, też wypali. Są to pierwsze kobiety jako załoga w rajdzie KJS.
Tak naprawdę pierwszy raz będę brała udział w takim rajdzie, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Uzgodniliśmy pewne nazewnictwo. Zobaczymy.
Czyli na przykład, jakie nazewnictwo obowiązuje w samochodzie?
U nas podstawowy problem polega na tym, że nie ma prawa, lewa, tylko jest moja, twoja.
A dlaczego tak?
No bo ja jak ta tradycyjna kobieta nie rozróżniam stron na zawołanie.
Takich rajdów trzeba przygotować i samochód, i siebie psychicznie, i fizycznie też. To znaczy no, trochę spokoju dzień wcześniej, odpowiedni posiłek, żeby nie ciążył.
Jaki?
Coś lekkiego, lekkostrawnego. Wiadomo, alkoholu nie za bardzo dzień wcześniej, ponieważ to nie pomaga w koncentracji na następny dzień. Wiadomo, że to nie są imprezy, przy których potrzebne jest bardzo duży wysiłek, czy psychiczny, czy fizyczny, ale lepiej jest być w ten sposób przygotowanym, bo to ułatwia.
Flaga brytyjska pomaga w startach w rajdach?
To się dopiero okaże.
To pierwszy rajd?
Pierwszy tu w Gorzowie? Tak, pierwszy.
Ale ogólnie nie pierwszy.
No, parę lat temu była jakaś już wcześniejsza próba, więc myślę, że będzie dobrze.
Zjemy po wszystkim wspólnie kolację, to wygraliśmy.
Maksymalnie jak szybko można jechać na rajdzie?
A no to zależy od prób, miejscami nawet i 80, 100, ale to zależy od odcinków. Tutaj raczej będą takie chyba wolniejsze.
Co się liczy, żeby no jednak być lepszym niż inni?
Drobiazgi, szczegóły. Perfekcja.
Czyli co, gaz, hamulec ręczny?
Więcej hamulca niż gazu.
Czyli kto więcej hamulca, ten pierwszy.
To delikatniej pojedzie, rozsądniej ten ma większe szanse.
I oczywiście miałem pomysły, żeby czymkolwiek wystartować w takich imprezach, w takich zdarzeniach, ale po kupieniu tego samochodu no, poczułem, że droga zwykła, czy w mieście, czy poza miastem, nie jest miejscem, żeby się odpowiednio wyżyć, czy też sprawdzić.
Korci czasem?
Już nie. Kiedy występuję w takich imprezach, to mi w zupełności wystarczy, żeby troszeczkę siebie sprawdzić, żeby z innymi się zmierzyć, ze swoimi słabościami i wtedy już nie korci na drodze, żeby przyspieszać tu i ówdzie, no bo to jest niebezpieczne.
Ja pochodzę ze Skwierzyny, tutaj jestem w klubie Rajdowy Gorzów z Gorzowa i brat mnie wciągnął w ściganie już kilka lat temu. Byłem pilotem, teraz jestem kierowcą, już sam się w to wkręciłem i zaczynam zabawę, naukę tak naprawdę.
Co jest wkręcającego w takich rajdach?
Adrenalina, poprawienie też umiejętności jazdy, już nieraz się przydało na trasie, głównie zimą.
Poszaleć można i pouczyć się dużo.
Czego się można nauczyć, biorąc udział w takim rajdzie?
Panowania nad samochodem przede wszystkim oraz tego, że zawsze się wydaje, że jest się już szybkim, a jeszcze trzeba dużo, dużo popracować nad tym. Plac Łasztowy. Najbardziej ślisko, najbardziej w sumie niebezpiecznie. No i jak popełniłem tam też błąd, pominąłem, źle pojechałem trasę. Będzie taryfa, więc to był dla mnie najtrudniejszy odcinek.
KJS-y są po prostu po to, żeby kierowcy mogli się tak najnormalniej w świecie wyżyć. Jeśli oni się wyżyją w tych KJS-ach, to na drogach publicznych zaczynają jeździć zupełnie inaczej. Odchodzi chęć wciskania gazu, odchodzi chęć bezsensownego wyprzedzania od świateł do świateł. Ludzie stają się bardziej uprzejmi i w ten sposób powinny te KJS-y przyciągać tych kierowców, którzy mają zapędy gdzieś do tego, żeby dalej startować w bardziej profesjonalnych imprezach, żeby tutaj mogli jakby zrobić swój pierwszy ruch, tak? I zapoznać się z całą terminologią, bo jeśli chodzi o KJS, one są bardzo zbliżone do profesjonalnych rajdów. To jest profesjonalna obsługa, są profesjonalne systemy mierzenia czasu, to za bardzo nie różni się niczym, poza tym, że jest niższa prędkość.
W takich warunkach tutaj bezpiecznych, kontrolowanych, kierowcy, szczególnie młodzi, którzy czasami próbują swoich możliwości na ulicy, no tutaj mogą się wykazać i sprawdzić swoje możliwości. Często kupują samochody szybkie, niestety umiejętności nie dorównują możliwościom pojazdu, no i dochodzi do tragicznych wypadków lub kolizji. W takich warunkach tutaj mogą sprawdzić swoje auta, swoje możliwości i przetrenować pewne sytuacje, które mogą mieć miejsce na ulicy.